Dzień dobry wszystkim. Wracamy znaczy do Final Fantasy 7. Dla tych, co nie pamiętają, wydostaliśmy się właśnie z Gold Square, które nas tutaj, <clears throat> na skutek zbiegu okoliczności przetrzymywali nas na dole w pustynnym więzieniu. Teraz możemy się z niego wydostać i zdobyliśmy pierwszy pojazd, którym jest prosty buggy. Taki pojazd do poruszania się po wodzie. O, no nawet walki mogą być. <clears throat> W nim tego się nie spodziewałem akurat. I nowi przeciwnicy. Tego akurat nie pamiętałem. Zobaczmy, co oni umieją zrobić. O, dobra, widzę, że już umieją mocno przywalić. W takim razie może od razu się uleczymy. Magia. Dawno nie grałem, od razu mówię. Ewentualnie nie, to chyba Red 13 leczył, prawda? Tak jest, leczenie. Na Clouda proszę. A, Barret atakuje zwykłymi atakami. <clears throat> Musicie mi wybaczyć, bo dawno nie grałem. Miałem przerwę od nagrywania, więc muszę sobie wszystko tutaj przejrzeć w ustawieniach drużyny i zobaczyć, co kto miał. Widzę, że Blood Fang chyba dostał nowy limit. Red 13. Zobaczymy. To było chyba trójkąt. Tak jest. I powiedz, sprawdźmy najpierw limity. Tak jest. Ma drugi poziom limitu, świetnie. Tak, chcę sprawdzić. Ustawiony i sprawdź, co robi to coś. Wysysa życie i magię z atakowanego przeciwnika. Może być ciekawy. Never ending mana, zawsze w modzie. Dobra. W takim razie zapiszemy od razu grę. Bo nie pamiętam, kiedy zapisywałem. Co prawda zrobiłem tam kopię zapasową w emulatorze, ale wolę mieć też tutaj zrobioną kopię zapasową na zwykłym save'ie. Świetnie. I gdzie my mamy się udać? To po pierwsze... O nie, nie to chciałem. Chciałem mapę użyć, właśnie. Gdzie ja mam się udać? My się chyba mamy udać teraz tam. Tam jest taka miejscowość, nie wiem, czy widzicie. I najprawdopodobniej tam będziemy musieli się udać. Ale zobaczmy jeszcze, co w tym lesie siedzi, bo tu widzę, że coś jest w tym lesie. Może wyjdźcie z tego buggy. O właśnie, wyjdźcie z buggy. I powiedzcie mi, co to jest. <clears throat> Ktoś tam stoi. No Jezu, ci Turkowie. Ej, Rudy, która ci się podoba? Dlaczego się zaczerwieniłeś? Hmm? No, która? <clears throat> Tifa. <laughs> Okej, już wiem, o czym gadają. Ciężko powiedzieć. Ale biedna Elena. Ona, ty... Nie, ona lubi Cenga. Nie wiedziałem, ale Ceng lubi tamtą starożytną. <laughs> Wszyscy lubią kogoś innego. O czym oni mówią? No i Elena zaszła nas od tyłu, Jezus Maria. To głupie. Zawsze mówią, kogo lubią, <laughs> a kogo nie lubią, ale Ceng jest inny. No dobra, tak jakby nas w ogóle zignorowali. Przyszli, naprawdę tu są. <clears throat> Więc nadszedł czas. Czy będzie walka jakaś? Rudy, nie odpuszczaj im, mimo iż są tam dziewczyny. <laughs> Spokojnie, zrobię co do mnie należy. Dobra, liczmy na ciebie. Zgłoszę to Cengowi. Czyli walka? Sektor 7. Z drogi. Nie traktuj mnie jak głupca. Dalej nie pojmujecie. No dobra, chcecie wpierdol. No rozumiem. Wasze życzenie jest dla mnie rozkazem. Zaczniemy ostro. Od summonów. Shiva. Barret od razu. Niech użyje. Nie masz summona? Nie masz. A, Rahmu. Nie widzieliście jeszcze Rahmu. To pokażę wam Rahmu. I oczywiście Ifrita użyjemy. No, pani lodowo. Pani lodu, znaczy pokaż, co potrafisz. To nie powinien dość mocno oberwać. No i bardzo ładnie. <clears throat> I nowy limit teraz będzie. Znaczy nie limit, tylko nowy... O Jezus Maria, samo summon. Matka, mi się dzisiaj język plącze. Przywitajcie się z Rahmu. Panem błyskawic i burzy. Trochę przypomina... Nie, nikogo nie przypomina. <laughs> Ale jest widowiskowy. Świetnie. Blade Beam. I oczywiście po Hellfire'ze. Ale oberwą po prostu. Już stracili prawie 1000 życia.
No i Ifrit się teraz wkurzył, zapłonął piekielnym ogniem i płonie wszystko na jego drodze. Do tego jeszcze mamy ogień 2, też grupowy. <laughs> No sakra, jakie kombosy lecą na nich. <laughs> Ja dopiero zacząłem się rozkręcać. A wy już uciekacie? <laughs> To mieli być Turkowie. Faceci od brudnej roboty. Ach, baśń. Co to jest? Dobra, weź wszystko. No i chyba to by było na tyle. Ciekawe, z pewnością na nas czekali. Śledzili nas, ale byliśmy ostrożni, więc to znaczy, że... Czyżby szpieg? Nie, niemożliwe. Nie chcę nawet myśleć o tym, że jest wśród nas szpieg. Ja tu podejrzewałbym Yuffie. Tak, Yuffie jest podejrzana. Wierzę w was. <clears throat> Dobra. Mamy jakiś... Przede wszystkim chciałbym użyć magii Reda do uleczenia drużyny. Przynajmniej trochę. I sprawdźmy, dokąd możemy się teraz udać. Tutaj więc tak. To chyba do nikogo nie prowadzi. A to tutaj? To jednak do kogoś prowadzi. Jakiś ruin odległych. No mamy walkę. Co takiego mnie atakuje? Atakuje mnie ten czołgonosorożec. Pogratulować Japończykom pomysłów. Po prostu w życiu czegoś takiego nie widziałem. Ale nie bije zbyt mocno, więc pokonamy go klasycznie. Bardziej, że troszkę mi się mana kończy, to będziemy oszczędzać. Bije tylko za 100. Jeszcze Big Shota dostaniesz. To powinno skończyć z tą na dobre. O, jeszcze żyje. Skuman, dużo HP miał. Świetnie. Barret level? Nie, Red 13 level. Mam 22, 22, 21. Duży napój. 13 tysięcy. Nie, to chyba było nawet 19 tysięcy gli. No to coraz lepiej. I sprawdźmy, co jest w tych ruinach.
To jest chyba jakaś ruina reaktora. Znowu jakiegoś reaktora Mako pewnie. Znowu ty? Dobra. Na tym wysypisku grasują czołgi nosorożce. A, to znaczy dinozaury, nie nosorożce. To jest Triceratops? Nie mam pojęcia. Dobra, strzelam. Magia może użyć leczenia wszystkich od razu. Jeszcze mam katar, no. Lepiej być nie może. Komentuj z katarem. I znowu big shot. Nabijemy sobie limit przy okazji. <laughs> Świetnie. 416, bardzo ładnie. Ale się wziął na niego. Dobra, cover zadziałał. I kolejny dinozaur poszedł w kimono. Na dobre. Ale za to błyskawice mam na drugim poziomie, to z tego się cieszę akurat. Dobra. Cloud, zniszczony reaktor. Ciekawe, czy coś tu będzie może. Te, będą Turkowie. To Scarlett, szefowa działu zbrojeń Shinry. Ukryli się szybko z drużyną. Na pewno ci nie widzieli. No, musicie, wiecie, potraktować jakoś tak z przymrużeniem oka te umowne sytuacje tutaj. Pff, to też na nic. Z marnych reaktorów dostaje się marną materię. Muszę się napić kawy. Sobie mam wielki kubeł kawy. Broń absolutna, interesujące. Odkąd Hojo odszedł, Departament Zbrojeń dostaje większy budżet. Zazdroszczę im. Ale nawet jeśli stworzymy broń doskonałą, to czy ten dureń Heidegger jej użyje? Och, wybacz, przecież Heidinger to twój szef, ha ha ha. Chodźmy. Najwidoczniej Shinra pracuje nad stworzeniem broni. Duża, ogromna, wielka materia. Broń absolutna, broń doskonała. Co Shinra znowu knuje? Tak jest, Shinra pracuje nad bronią, która będzie w stanie zabić weapony. Ale to już nie będę wam więcej spoilerował, zobaczycie pod koniec drugiej płyty.
Świetnie. A tutaj jestem. Włączę sobie ten kursor, ponieważ łatwiej mi się odnaleźć na mapie. Czy to się w ogóle coś znajduje? Czy przyszedłem tutaj na zasadzie głupiego? Sprawdźmy jeszcze tam. Aktualnie tu nic. Też nic? A widać tam coś świecącego. Sięgnij po to. Zdobyłeś materię. Titana zdobyliśmy! Momento, pokaż to, pokaż to, pokaż to, pokaż to, materia. Titan! Cover. Elemental! Zajebiście. Znaczy summon. Cover, Chocobo Mock, cover. To zmieniamy na Titana. Mo, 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 mo. Świetnie, opłacało się tak tu przyjść. Wypróbujemy go na najbliższej walce, czyli teraz. No nie, dałem go chyba Cloudowi, a Cloud nie ma many, żeby go wykorzystać. To niestety nie pokażę wam go jeszcze. No właśnie. Na razie będziemy atakować normalnymi atakami. A jak sobie odpocznę w namiocie, to pokażę wam, jak działa Tytan. Choć szczerze sam nie pamiętam już naprawdę bardzo dużo rzeczy z tej gry. Więc zupełnie nie miałem pojęcia, że tutaj się znajduje jakikolwiek summon. Całkiem dobrze, że tu przyjechałem po prostu. A zademonstruję go wam w następnej może walce. Co prawda jak odnowię manę. Jednak ma jakiś obszarowy atak. I to podwójny. Ale na dużo mnie nie pomógł. Za nich się dostaje sporo AP, bo widzę, że aż 45. Pamiętam, że zawsze levelowałem w jednym miejscu na mapie AP. AP, przypominam, że służyło do awansowania wszelkiej magii czy summonów. To nie daje nam dość stricte doświadczenia takiego jak do levelowania postaci, tylko służy jedynie do levelowania umiejętności i magii. Magii mam na myśli też summony, czyli te potwory, które wzywamy. O, tu coś jeszcze jest. Nice one. O, i coś znowu widzę. Materia. Coś materię Death Blow. Co to robiło?
A, wow, Death Blow to jest śmierć. Dobra, nie będę tego korzystał, choć jest to potężna materia. Problem polega na tym, że ta materia, ona potrafi zabić przeciwnika od razu. Czyli, że zabierze mu całe HP, jakie ma dostępne. No, atakuje mnie żaba. Zabierze mu całe HP, jakie jest dostępne. O, shit. Dobra, to jest dziwne. Zabierze przeciwnikowi całe HP, czyli go zabije. Ale problem jest w tym, że szansa na trafienie tą materią jest tak niska, że to się nie opłaca stosować. Po prostu to trafi za 10. razem, więc nie jestem fanem tej materii. Ja wiem, że jest potężna i wiem, że w Final Fantasy VIII w ogóle jest jakaś miejscowość. No proszę. W Final Fantasy VIII była umiejętność, która potrafiła właśnie na zasadzie tej śmierci, bo była w stanie zabić nawet Weapona. Czyli za pierwszym razem zabić ostatniego bossa, on tego najsilniejszego bossa w całej serii Final Fantasy. Ale szansa na trafienie tym głównym była tak mała. No, w zasadzie tylko chyba raz widziałem na całej swojej historii, że tym trafiłem. Podróżnik? Zaczekaj, ten blask twoich oczu, jesteś soldier. Kurde, świecisz, musisz świecić normalnie jak latarką z tych oczu. A właśnie, nie słyszałeś niczego o naszym synu? Nazywał się Zack. O, w mordę, to są rodzice Zacka. Prawie 10 lat temu odszedł stąd, mówiąc, że nie chce już mieszkać na wsi. Odchodząc powiedział, że zamierza wstąpić do Soldier. Będąc w Soldier słyszałeś o Zacku? Nie wiem. No Zack to był właśnie przyjaciel Clouda. Zack. Zack, nic nie wiem o tym człowieku, ale to imię brzmi znajomo. Dlaczego? Nie, to był przyjaciel Sephirotha. Dokładnie chyba możecie się o nim więcej usłyszeć w Final Fantasy Crisis Core. Ja na razie nie będę o nim opowiadał, bo zaraz się pomylę. Crisis Core został wydany na PSP. O, mamy sklep, świetnie. To się zaopatrzymy od razu. O, klient. Tak. Od razu może... Ile mam namiotów? Posiadam 6 namiotów. 20 piór Feniksa, dużych napoi 16. Pocałunek panny. <clears throat> Tutaj wszystko jest na plus, świetnie. To na razie nic nie będziemy kupować. Myślałem, że mam tego mniej.
Ale chętnie bym się odnowił w jakimś, nie wiem, pubie albo coś, restauracji. Jest tu coś takiego? Wow, można wejść na górę, nie wiedziałem o tym. I pogadamy oraz z tym kolesiem, jakiś miecz mu sterczy spod biurka, znaczy spod łóżka. Spod futra, znaczy. Mogę o czymś pomóc? Kupić broń. Ja kupić broń! Tak, ty sprzedać mi broń. Mamy miecz, który niestety niewiele daje. Trawiony miecz. Rękawice dla Tify. <clears throat> Nożyce. Wzrost normalny. Czy ja chcę to dla Barreta? Diamentowa spinka. Chyba już to ma. Boomerang, bo też nie chcę. Ale myślę, że te atomowe nożyce moglibyśmy chyba kupić. Nie, posiadam już jedne. No dobra, to w takim razie nic nie będziemy kupować. Najwidoczniej wymieniłem te nożyce z uwagi na większą ilość materii, jaką mógłbym wsadzić w broń. I jeszcze pogadamy z tą kobietą. <clears throat> Masakra z tym katarem. Opaska, okulary, amulet gwiazd. Ślepota, zaśnięcie, morale plus 10, chroni przed żaba, zmniejszenie. Doprowadza do szału. Mystify, Time, Heal, Transform. Time bym kupił na pewno. I Mystify. Nie wiem, co to jest, ale na pewno kupimy. Dwie materie. Nie wiem, co one robią, zaraz się dowiemy. Wiem, że Time na pewno jest przydatny. Właśnie, daje szybkość. To jest cholernie przydatny czar. Od razu użyjemy z czarem Al. A Mystify? Szok, szał. O, i tego akurat używać nie będziemy. <clears throat> W takim razie. Red 13, ty masz Al? Tak jest, ty masz Al. Masz Elemental z Lightningiem. Ogień na wszystkich. Nie, ja bym wolał Time na wszystkich. To da na wszystkich da szybkość. To świetna rzecz jest. Restore, Chocobolar. Po co mi Chocobolar? Zapomniałem to wymienić chyba. Tutaj ogień w takim razie. I myślę, że to będzie na tyle. Chyba że momento, materia. Co ja tu mam? Enemy skill, który mi nic nie daje. Na razie to wymienimy go na ten mini żaba, wstrząsy, cover, sense, poison. No dobra, na razie go zostawimy, bo i tak nie mam na co ciekawego go wymienić. Ale wydałem prawie już całą kasę.
Sorry za pociąganie nosem. <clears throat> Bo to silniejsze ode mnie jest. Czyli znaleźliśmy wioskę Zaka. Tego się akurat tutaj nie spodziewałem. O, skrzynka. Tego się akurat tutaj nie spodziewałem. Biały megafon. Co to daje? Przedmioty. <laughs> Biały megafon. Co to jest? Dobra, nie mam pojęcia, co to jest. Pewnie do czegoś służy, bo tu zawsze coś do czegoś służy. Ta wioska to Gonga. Gongaga. Wielu ludzi stąd zginęło w eksplozji reaktora Mako. Aha, dowiedzieliśmy się troszkę o historii. <clears throat> Gdzie się pojawiają reaktory Mako, tam jest nieszczęście i pożoga. Trudno się mówi. Tutaj coś jest. Pomóc w czymś? Wynajmę pokój. O właśnie, świetnie. 80, no dobra, drogo, ale niech ci będzie. Odnowimy sobie manę i będę mógł wam pokazać, jak działa Tytan. Sam nie pamiętam w ogóle Tytana. No serio, nie wiem, jak ten summon wyglądał, nie pamiętam go. Super napój, świetnie, to leczy całe HP. Bardzo przydatna rzecz. Dobra, uleczyliśmy się. W takim razie... Może jeszcze wejdziemy na cmentarz? Nie, to wychodzimy stąd i już wychodzimy też z tej lokacji. Tutaj było chyba wyjście. I będziemy podróżować dalej. Tak jest. Mój jakże przydatny pojazd jest tutaj. Teraz wsiądziemy i zapiszemy grę. Sobie zapisz. Na pierwszym slocie. No proszę, proszę. I tutaj zapiszemy tym razem. Świetnie. Dobra. Gdzie ja powinienem się teraz udać? Co tam jest? Tam coś jest chyba. Słuchajcie, co pojedziemy, zobaczymy, co to jest. Jakiś domek pojedynczy, ale może coś znajdziemy ciekawego. Oprócz walki. Jeśli będzie paru wrogów, to wezwiemy Tytana. No i mamy smoki. Świetnie. Sprawdźmy, jak działa Tytan. Cloud, Summony, Shiva, Tytan. Tytan na jednego działa tylko? Okej, co on na mnie rzucił? Pięknie. Jakiś Petrify albo inne.
Są bazyliszki czy coś? Irytujące. Oj tak, już wiem, co to jest. To za 28 tur zmieni mnie w kamień, coś w tym rodzaju. Angel of co? No dobra. U, to jest tytan. O, dobra. <clears throat> Widocznie przywalił dość mocno. <laughs> Wow, mocny. Naprawdę niezły. Ale zżera mnóstwo many. Fajnie, że go znaleźliśmy. Awans. Mamy teraz leczenie na drugim poziomie. Świetnie. Zmiękczacz. Zmiękczacz? Do tkanin może? Czy do czego? Przedmioty. Do czego służy zmiękczacz? Leczy skamienień. Aha, okej. To już wiem, do czego to było. Limit zaraz wzrośnie też naszemu Barretowi. Czy ty masz w ogóle, jaką ty materię masz? Masz kura 1 czy kura 2? Znaczy to leczenie. Masz leczenie 2 teraz, świetnie. No będzie, to już jest nawet silne leczenie. I proszę, żebyś wyszedł.